Cześć, chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak zresetować komunikat o zbliżającym się przeglądzie technicznym auta. Tak jak widzicie, tutaj na zegarach, przy, przy zegarku pojawi się symbol autka. Początkowo myślałem, że, że resetuje się to procedurą typową dla, dla resetu oleju i innych inspekcji, a tutaj to jest jednak w menu, także wchodzimy w menu Mój pojazd, status pojazdu, badanie techniczne i po prostu przekręcamy datę. O, i, i po wszystkim. Pozdrawiam Was, cześć. Więc tak, wciskamy przycisk startu szybko trzy razy.
Później spać spokojnie.
O, wyświetla nam się to wszystko. Czekamy, aż wszystko zniknie. Ok, i przytrzymujemy tutaj ten przycisk przez około trzy sekundy. No i teraz mamy, olej jest jeszcze ok. Kontrola pojazdu jest ok. Przytrzymujemy. Zresetować, tak? I jeszcze raz przytrzymujemy.